Niech będzie pochrzego programu dzisiejszego wieczoru przyjął redaktor Stanisław Michalkiewicz, publicysta. Szczęść Boże, panie redaktorze, witam.
Szczęść Boże, witam pana, witam państwa.
Panie redaktorze, czy poczuł się pan zagrożony, gdy pan usłyszał, że w Warszawie mogło dojść do wielkiego zamachu?
Wie pan, ma to wiele cech groteski ta rewelacja i wydaje mi się, że trzeba by wyjaśnić dwie sprawy. Pierwsza to ocena autentyczności samej tej afery, samego tego zamachu.
Ma pan wątpliwości, że nie złapano terrorysty?
Mam, tak. A druga to cel polityczny, któremu ta sensacja ma służyć. Otóż nie jest żadną tajemnicą, że i w przeszłości, i obecnie tajne policje hodowały sobie terrorystów, rewolucjonistów i tak dalej. Robiła to ochrana carska, robiło to NKWD, robił to również niemiecki Urząd Ochrony Konstytucji. Starsi słuchacze, widzowie pamiętają z pewnością taką historię, kiedy wpłynął do Sądu Najwyższego w Niemczech wniosek o delegalizację NPD. No to przed sądem okazało się, że to nie jest taka prosta sprawa, bo większość, a może nawet wszyscy, już nie pamiętam dokładnie, członkowie najwyższych władz tej partii to byli funkcjonariusze albo konfidenci Urzędu Ochrony Konstytucji. <laughs> Więc jakże tu ich delegalizować, prawda? No i w tej sprawie zwraca uwagę jedna informacja, która się tak wypsnęła kabewiakom, mianowicie, że oni prowadzili przeciwko temu Brunonowi K. grę operacyjną bodajże od roku, podsuwając mu pomocników.
No, dwóch agentów było wokół Brunona K.
I ci pomocnicy byli konfidentami czy agentami nawet ABW.
Mhm.
No pytanie, czy Brunon K. nie był przypadkiem tajnym współpracownikiem, czy w ogóle cała sprawa nie jest fingowana. Warto sobie na to pytanie odpowiedzieć. Ja powiem szczerze, że nie mam zaufania do tajnych służb, jakie w Polsce działają. One prowadzą własną grę, czy własne gry, bo to nie jest jedna gra. I warto też, jak powiadam, zwrócić uwagę na drugi aspekt sprawy, na cel polityczny, któremu to może służyć. Przypominam, to bardzo mi przypomina taką historię z przeszłości. Na początku roku 1933 w Berlinie zapalił się Reichstag. No i hitlerowcy oskarżyli o to komunistów, tam nawet odbył się proces takiego holenderskiego komunisty van der Lubbe.
No i ten pożar Reichstagu był impulsem, czy takim pretekstem do tego, żeby Hitler ogłosił dekret o ochronie narodu i państwa, przy pomocy którego zaprowadził w Niemczech swoje porządki. Otóż nie jest wykluczone, że jesteśmy w takiej właśnie fazie, w przededniu pewnego zaostrzenia kursu i tylko trzeba odpowiednie alibi do tego stworzyć, no więc się stwarza.
No, premier Donald Tusk gratuluje Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, no, że udaremniła tak naprawdę poważną sprawę.
No co ma zrobić?
No.
No co ma zrobić? On nie ma, myślę, że on nie ma wpływu na to, co robią tajne służby. Sam jest zaskakiwany różnymi. Sprawa Amber Gold pokazuje, że <laughs> właściwie jest zaskakiwany.
No właśnie, czy ABW też w ten sposób nie chciała jakby udowodnić swojej przydatności dla państwa po tej kompromitacji w sprawie Amber Gold, bo wtedy zdaje się nie wszyscy funkcjonariusze, Agencja Bezpieczeństwa no trochę zaspała, delikatnie mówiąc.
No myślę, że, znaczy nie zaspała. Ja, panie redaktorze, myślę, że nie zaspała.
W służbach nie ma przypadków.
Cały czas, tak, cały czas zachowała czujność rewolucyjną. Zwracam uwagę, że tak naprawdę za pana Marcina Plichtę się zabrano dopiero w momencie, kiedy pieniądze z Amber Gold zostały bezpiecznie wyprowadzone w nieznanym kierunku. Także moim zdaniem służby tutaj zachowały czujność, nie dały się zaskoczyć wcale. Jeśli ktokolwiek dał się zaskoczyć, to pan premier, który najwyraźniej, że tak powiem, <laughs> był bezradny, przynajmniej dopóki mu nie powiedziano, jakiej linii się ma trzymać.
A panie redaktorze, czy jakby ta sprawa Brunona K. I niedoszłego zamachu, ona bardzo często jest wiązana głównie przez lewicę z niedawnym Marszem Niepodległości. No i no, rzeczywiście dużym zainteresowaniem tym marszem młodych ludzi. No i dzisiaj jest wniosek o delegalizację Młodzieży Wszechpolskiej, która zorganizowała Marsz Niepodległości. Posłuchajmy sekretarza generalnego SLD, pana Krzysztofa Gawkowskiego, który uzasadnia swój wniosek w ten oto sposób.
Przyzwalanie na działalność takich nacjonalistycznych, szerzących faszyzm organizacji jest najlepszym przykładem, że możemy mieć w Polsce siedliska i hodowanie takich osób jak Brunon K. czy inny polski Breivik.
Panie redaktorze, no, niedoszły zamach rozpalił głowy do czerwoności lewicowego aktywu partyjnego. Jak pan ocenia, czy coś z tego jeszcze będzie miało jakieś konsekwencje realne ta zapowiedź, czy po prostu no, to jest tylko w sferze takiej demagogii politycznej?
Ja bym zwrócił uwagę na to, co się wypsnęło panu Gawkowskiemu, że Brunon K. był wyhodowany. Otóż być może, że on powiedział prawdę nieświadomie.
To by utwierdzało mnie w podejrzeniach, że cała sprawa jest zmontowana przez służby, jest zmontowaną przez tajne służby prowokacją, która ma na celu dostarczenie właśnie tajnym służbom pretekstu do wprowadzenia, no może nie dekretu zaraz o ochronie narodu i państwa, ale czegoś na kształt. Zwracam uwagę, że z inicjatywy, no nie z inicjatywy, może tylko pan prezydent Komorowski spowodował formalnie nowelizację w ubiegłym roku przepisów o stanach nadzwyczajnych w państwie, a nie tak dawno podpisał ustawę ograniczającą swobodę odbywania zgromadzeń. Więc prawdopodobnie nasza zielona wyspa nie jest tak zielona, jakby to wynikało z takich optymistycznych komunikatów rządowych, że ci tajniacy, którzy coś tam przecież muszą wiedzieć, spodziewają się jakichś drastycznych objawów kryzysu i na wszelki wypadek chcą prowadzić taki pełzający stan wyjątkowy. Tyle tylko, że szukają pretekstu i bardzo dobrym pretekstem był Marsz Niepodległości. Tam ta skala prowokacji policyjnej była bardzo duża. No i widać, że ABW postarało się o to, żeby sprawa Brunona K. była kompatybilna z tym, bo tak, wnikliwie, w sposób bardzo wnikliwy zrekonstruowano jego motywy.
Ciąg dalszy.
Ci tajniacy zrekonstruowali jego motywy. Okazały się ekstremistyczne, ksenofobiczne i antysemickie.
Antysemit.
Brakuje mi do tego katalogu jeszcze jedno, homofobii.
O, zapomnieli widocznie.
Ale myślę, że to jesteśmy, nie powiedziała ABW jeszcze ostatniego słowa, więc myślę, że tam homofobii się też u niego dopatrzą, jak będzie trzeba.
Zapomnieli. Tym bardziej, że SLD też postuluje, aby premier zarządził taką swoistą inwigilację tych grup narodowych typu Młodzież Wszechpolska i ONR, no bo właśnie nie wiadomo, co się spodziewać po tych organizacjach.
Panie redaktorze, nie tylko tych grup narodowych i ONR, no, że one są pod obserwacją, to jest rzecz pewna.
Ale to chyba na początek.
Dzisiaj przed przyjazdem tutaj obejrzałem sobie wiadomości pierwszego programu Telewizji Polskiej i ku mojej radości, jakby mi było 40 lat, pani Beata Tadla powiedziała, że no, musimy wybierać między bezpieczeństwem a prywatnością i uczciwy obywatel nie musi się inwigilacji obawiać. To mi przypomina rozmowę z Esbekiem w latach 70., kiedy Esbek mi tłumaczył, że tajemnica korespondencji to jest bez znaczenia, bo uczciwy obywatel przecież i tak nie będzie nic pisał przeciwko socjalizmowi, a jak ktoś pisze przeciwko socjalizmowi, to sam sobie winien, że go przyłapią na tym. No więc to jest, wraca ta retoryka.
Panie redaktorze, to znaczy z dobrych wzorców trzeba korzystać.
Tak, nie, więc myślę, że te dobre wzorce jest ciągłość między komunistyczną bezpieką a obecnymi tajnymi służbami, i personalna, i polityczna, i dynastyczna, więc nic dziwnego, że te wzorce się tutaj powtarzają i ta retoryka się powtarza. Powiadam, to wszystko zmierza do tego, żeby przykręcić nam śrubę. I trzeba tylko, no nie wypada w środku Europy w XXI wieku, kiedy tutaj się wyśpiewują ci wszyscy mikrocefale z panią Różą Thun, że wszyscy ludzie będą braćmi i tu nagle śrubę się przykręca. No, trzeba jakiś ważny powód znaleźć. No i takim ważnym powodem jest właśnie próba zamachu. Zwracam uwagę na pewną subtelną różnicę. Otóż ci hitlerowcy w 1933 roku to jednak ten Reichstag musieli podpalić naprawdę, a teraz już nawet nie trzeba nic podpalać, tylko na razie tylko w telewizji się widowisko telewizyjne <laughs> odgrywa i to wystarczy zawsze.
Na razie tylko zapowiedź wybuchu jest. Miejmy nadzieję, że naszego Sejmu nikt podpalać nie będzie, chociaż o podpalaniu Polski coraz głośniej.
No, nasi umiłowani przywódcy jednak częściowo chyba zostali wystraszeni, bo wysłuchałem takiej dyskusji, czy Sejm należy obwarować, czy nie.
A no właśnie.
No i ja myślę, że należy, że to nie można lekceważyć takich zagrożeń, że trzeba by Sejm ogrodzić podwójnym płotem z drutem kolczastym pod napięciem, wieżyczki tam umieścić, ewentualnie jeszcze w środku zbudować mur i niech tam sobie nasi umiłowani przywódcy zażywają bezpieczeństwa, ile dusza zapragnie.
Ale panie pośle, panie redaktorze, ale może niekoniecznie trzeba takiego płotu budować z drutami kolczastymi. Wystarczy może taki zwykły, zwykły płot postawić, bo zawsze, no, co po niektórzy posłowie będą się mieli czego przytrzymać w razie czego.
No być może, że to, <laughs> panie redaktorze, że byłoby to wskazane z różnych względów, ale tak, nie, ten płot rzeczywiście spełniałby różne funkcje pomocnicze, to prawda, ale <laughs> wydaje mi się, że tu względy bezpieczeństwa jednak na pierwszym planie są, więc te funkcje pomocnicze siłą rzeczy muszą zejść na plan dalszy.
Różne funkcje by spełniał. No tak, no, nie wjechałaby ciężarówka z 4 tonami trotylu, ale zawsze no, można było coś z góry zrzucić. Co wtedy?
No to trzeba by przykryć Sejm, czy ten cały teren przykryć jakąś kopułą i wtedy to bezpieczeństwo było, albo wkopać Sejm w głąb ziemi, na wierzchu posadzić drzewa, zasiać trawę, tak żeby 8-metrowa taka pokrywa.
Ale to pan sugeruje, że władza powinna zejść do podziemia?
Nie no, proszę pana, rządzić państwem można z każdego miejsca, z góry, z dołu, z boku, wszystko jedno.
Byleby skutecznie.
Byleby skutecznie, byleby Polska rosła w siłę, a ludzie żyli dostatniej.
No ale panie pośle, okazuje się, że płot może być źródłem konfliktu. Za uwagę. Do zobaczenia z panem.